Cześć, Whisky MaltContent z tej strony. A dzisiaj powiemy sobie o whisky nie dość, że młodej, to do tego jeszcze z Anglii.
Co to się dzieje, Wąski?
Za chwilę przekonamy się, co w trawie piszczy. Zapraszam. Myśląc o nagraniu pierwszego odcinka, powiem szczerze, zastanawiałem się bardzo długo nad tym, o jakiej whisky Wam opowiedzieć. Pomyślałem sobie, po co szukać daleko, skoro destylarnię Cotswolds mam dosłownie pod nosem. Około godziny drogi samochodem. Sięgnąłem po ich whisky, która została wypuszczona na rynek jako pierwsza. Jest ona wersją podstawową z tej destylarni. Whisky nazywa się Cotswolds Odyssey Barley. Destylarnia szczyci się przede wszystkim tym, że tworzy whisky z jęczmienia, które rośnie dookoła destylarni. Cotswolds to region, w którym mamy bardzo dużo farm, bardzo dużo upraw roślinnych i przede wszystkim bardzo dużo różnego rodzaju zbóż. Sporo jęczmienia, dlatego destylarnia spokojnie ma skąd czerpać jęczmień do tworzenia whisky. Ale zanim o samej whisky, może troszeczkę o samej destylarni, gdyż historia jest dość ciekawa. Mamy tutaj pana, który nazywa się Daniel Shore. Jest to bankowiec z Nowego Jorku, który przeprowadza się do Francji na pewnym etapie swojego życia i wtedy zaczyna się jego przygoda z whisky. Bardzo często jeździ do Szkocji, zakochuje się w whisky, odwiedza destylarnie, degustuje ich trunki. Z czasem stwierdza, że życie w mieście jest dla niego dość nudne i postanawia przeprowadzić się do Anglii i kupuje farmę w Cotswold. Tam też w 2014 roku otwiera destylarnię. Podejrzewam, że zakup farmy, czy zakup chociażby nawet samej destylarni nie byłby niczym trudnym, gdyby miało się odpowiednie środki. W tym przypadku człowiek nie miał na tyle doświadczenia, aby sam otworzyć i zorganizować, prowadzić destylarnię. Dlatego też tutaj pojawia się kolejna osoba, postać legendarna wręcz w świecie whisky, Jim Swan, który jest biochemikiem, doktorem biochemii. Jego głównym celem w życiu, jego pracą jest pomoc młodym destylarniom, nowo powstałym destylarniom w tworzeniu procesu produkcji, w doborze beczek itd., itd. Przede wszystkim stoi on za Sukcesem, można by tak rzec, destylarni Kavalan, gdyż to właśnie między innymi dla nich tworzył on cały schemat procesu produkcji, jak również zajął się pracą nad beczkami. Ma on też na swoim koncie takie destylarnie jak Penderyn w Walii, czy chociażby Milk and Honey w Izraelu. Destylarnia Cotswolds rozpoczęła produkcję swojej whisky w 2014 roku, jak już wspomniałem. I tutaj ten proces od samego początku jest już nieco inny niż w tradycyjnych destylarniach, chociażby w destylarniach szkockich, dlatego że pierwszą rzeczą, która się różni od tradycyjnych destylarni, jest chociażby proces fermentacji, który trwa zazwyczaj około 48 godzin. Niektóre destylarnie ten proces troszeczkę przedłużają, jest to na przykład 55 godzin, tak jak to jest chociażby w destylarni Glengoyne. Ale w tym wypadku mamy proces, który trwa 96 godzin, 4 dni. I ten proces fermentacji, trwając tak długo, powoduje, że efekt końcowy tego piwa, powiedzmy, który powstaje w procesie fermentacji, ma już dość mocno owocowy charakter. Drugą rzeczą, która jest troszeczkę inna, to jest odbiór alkoholu z alembika. Tutaj w tym wypadku ten przedgon jest o wiele, o wiele mniejszy, czyli jest odbierany bardzo wcześnie, za to pogon jest odbierany też dużo wcześniej, czyli tak jakby to serce, czyli ten pełny odbiór whisky jest przesunięty bardziej do początku, dzięki czemu ten przedgon, który zawiera w sobie mnóstwo estrów posiadających aromaty owocowe, trafia tutaj do naszego destylatu, do naszego New Make'a, dzięki czemu ten destylat ma charakter bardziej owocowy, co wyróżnia w znacznym stopniu whisky z destylarni Cotswolds. Bardzo podobnym schematem posługiwał się pan Jim, kiedy ustawiał procesy produkcji w destylarni Kavalan. I miejmy nadzieję, że destylarnia Cotswolds będzie odnosiła takie same sukcesy jak destylarnia Kavalan. Chociaż de facto już widać pierwsze skutki jego pracy w tej destylarni, gdyż po 5 latach produkcji destylarnia zaczyna zdobywać mnóstwo nagród w różnych konkursach.
Mają rozmach, skur...
To, co mnie osobiście urzekło w podejściu destylarni do klienta, jest fakt, w jaki sposób destylarnia informuje swoich klientów, konsumentów o tym, z czym mają do czynienia w konkretnych butelkach. Warto wejść na ich stronę, do czego zachęcam. Pod każdą butelką, pod każdym wypustem mamy dokładny opis zarówno drożdży użytych do produkcji tej whisky, zarówno jęczmienia, jaki został użyty do produkcji tej whisky, jak również bardzo dokładnie opisany jest proces produkcji danej whisky, co jest dość ciekawym zabiegiem marketingowym, powiedzmy, ale zwraca to na pewno uwagę. O czym jeszcze warto wspomnieć w przypadku destylarni Cotswolds? Starają się zachować przez cały czas kraftowy sposób produkcji. Jęczmień jest słodowany w sposób tradycyjny, czyli jest rozsypywany na podłogach, suszony do momentu, kiedy powstaje nam słód. Kraftowość tej whisky również przejawia się w sposobie zabutelkowania. W tym wypadku mamy 46%, nie ma filtracji na zimno i nie ma dodanych barwników. A zwróćcie uwagę, jaki przyjemny kolor mamy w tej butelce. Whisky, którą mamy przed sobą, Odyssey Barley, to jest bodajże edycja z 2015 roku. <clears throat> Etykieta, mimo tego, że nie mamy tutaj deklaracji wieku, takiej jak w whisky szkockiej, w większości whisky szkockich, czyli 3 lata, 5 lat i tak dalej, to po etykiecie możemy dojść do tego, ile ta whisky ma dokładnie lat. W 2015 roku ta whisky była wydestylowana, w 2019 roku w maju została zabutelkowana w ilości 6000 butelek w takim batchu. Czyli można powiedzieć, że mamy tutaj whisky w wieku pomiędzy 3 a 4 lata. Bardzo młoda whisky. Czy jest dobra? Ja już wiem. A wy za chwilę się o tym przekonacie. Warto jeszcze wspomnieć o beczkach, jakie były użyte do produkcji tej konkretnej whisky. Mamy tutaj 30% beczek po bourbonie pierwszego napełnienia. I teraz ciekawa rzecz, 70% beczek po portugalskim winie Beczek, które określa się skrótem STR, czyli Shaved, Toasted, Recharred. Co znaczy, że taka beczka jest szlifowana od wewnętrznej strony, czyli ten węgiel, który był wcześniej, zostaje tak jakby scheblowany, usunięty. Potem jest podgrzewana, tak aby te cukry znajdujące się w drewnie znowu się uaktywniły i po czym ta beczka jest po raz kolejny wypalana. Taki proces jest to pomysł Jima Swana, który tutaj również destylarni podpowiadał, jakie beczki warto użyć i konkretnie jaki proces, jakim procesom te beczki poddać. Efekt jest jaki jest, kto próbował ich whisky, to już prawdopodobnie wie. Czyli mieszanka dość ciekawa, beczki po bourbonie, beczki po winie. Myślę, że to już jest chyba bardzo dobry czas, aby sięgnąć do kieliszka i zobaczyć, co tutaj mamy. Jak mówiłem, kolor jest naturalny, więc warto mu się przyjrzeć bliżej. Kolor złoty, taki dość, dość mocno złoty. Nogi spływają bardzo powoli, co znaczy, iż smak powinien być dość intensywny. Zobaczmy, jak to pachnie. Zapach dość intensywny, delikatnie słodki, choć nie jest to jakiś bardzo mocno słodki aromat. Mamy tu karmel, jakieś tofi, jakieś takie delikatnie zielone nutki, coś jak niedojrzały, taki niedojrzały ananas, coś takiego. Czy jest w ogóle? Jest sporo, sporo takiego aromatu słodu jęczmiennego. Tak jakbyśmy sobie poszli w okresie żniw, zerwali kłos jęczmienia, tak starli w rękach, taki przyjemny, przyjemny, przyjemny zbożowy aromat. Sporo owoców. Jest coś jak jabłko, ale takie nie do końca może już zielone. Takie troszkę słodsze. Brzoskwinia, taka soczysta brzoskwinia, trochę ananasa.
Jakieś orzechy gdzieś tam, taka delikatna orzechowość. Może coś jak taka delikatna kawowość, orzechowość, takie nuty troszeczkę bardziej wytrawne. Powiem Wam, no, jak na trzyletnią whisky, to tutaj aromat jest dość, dość fajnie złożony. Trochę się tu dzieje. Zobaczmy, co mamy w smaku. Smak dość intensywny. 46% alkoholu. Mnóstwo owoców. Soczysta brzoskwinia, ananas. Mniej więcej smak pokrywa się z aromatem. Delikatna słodycz, coś jak takie toffee. Jakieś takie może karmelki, ale nie takie przesłodzone. Jeszcze jeden łyczek. Sporo zbożowości na języku. Jest ta kawowość taka, która w bardzo fajny sposób komponuje się z tą owocowością. Ta owocowość jest taka soczysta, wręcz taka słodkawa. Gdzieś pod tym są te nuty takiej delikatnej kawy, taka delikatna, delikatna wytrawność, czyli bardzo przyjemny i bardzo fajnie złożony smak. 3-4-letnia whisky. Naprawdę, naprawdę wiele 12-letnich szkockich whisky smakuje dużo gorzej. Jeszcze jeden łyczek i pogadamy o finiszu. Początkowo taki delikatnie czekoladowy, lekko słodki, mnóstwo owoców. To nam się przesuwa później w kierunku delikatnej orzechowości. Jest na języku taka pikantność, taka pieprzność. Beczki już po 3 latach robią swoją robotę. Mamy kawę, taką kawę z mlekiem. Są te owoce. Jest taki moment w przejściu pomiędzy, jak już przełkniemy i ten smak nam tak się fajnie uwydatnia, jest taki moment, że ja mam takie odczucie, jak pamiętacie z dzieciństwa, gumy turbo. Taki ten smak gumy turbo. Coś takiego tutaj w tej whisky występuje. Ja coś takiego tutaj znajduję. To jest mega przyjemne takie wspomnienie z dzieciństwa. Ta kawowość bardzo szybko, ona ucieka, wychodzi taki delikatny coś jak czekolada z orzechami. Robi się lekko, lekko słodszy finish. Trochę czekolady, trochę orzechów, taka czekolada z orzeszkami. Jest cały czas ta przyprawowość na języku, co jest mega przyjemne. I cały czas te owoce, ten ananas, ta brzoskwinia, to cały czas się trzyma języka. Ten finish nie jest super długi, ale nie jest też krótki. Mówię, mówię i cały czas ten finish gdzieś tam na języku się jeszcze cały czas w jamie ustnej ten finish jeszcze trwa. Także bardzo przyjemna whisky. No mi smakuje. Mi ta whisky smakuje, jest bardzo przyjemna. Jak na trzyletni produkt, to naprawdę szacunek w kierunku destylarni. Ogromny szacunek w kierunku destylarni. Ale nic, tylko czekać, aż wypuszczą coś takiego starszego. No, od 2014 na 2020 to już jest 6 lat, 4 lata jeszcze i prawdopodobnie wyjdzie dziesięcioletnia whisky. To już będzie po prostu bomba, moim zdaniem. Ja mam sentyment trochę, dlatego że to jest destylarnia lokalna, która jest bardzo, bardzo blisko i pojadę tam, jak skończy się ta cała sytuacja z tym crazy wirusem, pojadę tam, zrobię wam fajny film z tego, będziemy degustować tam na miejscu ich pewne rzeczy. Mam jeszcze kilka wypustów tutaj na miejscu, fakt faktem w samplach, ale mam i o tym też Wam zrobię odcinki, bo myślę, że warto. Warto odkrywać młode destylarnie, nawet jeżeli nie są szkockie. Warto degustować, nabywać doświadczenia. Nie wiem do końca, jak dostępnością tej whisky w Polsce. Szukając online znalazłem w jakimś jednym sklepie, już nie pamiętam nazwy sklepu, tam była cena w granicach 200 chyba 45 zł za butelkę. Ogólnie ta whisky jest bardzo słabo dostępna w Polsce. Mam nadzieję, że to się zmieni. Ale to jest młody produkt. To jest młody produkt, więc podejrzewam, że z czasem będzie troszeczkę więcej o niej, głośniej o niej w Polsce, stanie się szerzej dostępna i będziecie mogli ją swobodnie kupić i spróbować.
To tyle ode mnie na dzisiaj. Pozdrawiam i do następnego.